Marianna Schreiber zaangażowała się w sprawę Charliego Kirka.
Nikt nie ma prawa krzywdzić drugiego człowieka. Pamiętajcie, często zaczyna się od hejtu, a jak widzimy, kończy się na brutalnym morderstwie.
Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista.
Nagrywam to z wielkim smutkiem w sercu, z wielkim żalem, rozgoryczeniem i wściekłością. Z naszym światem dzieje się coraz gorzej. Polaryzacja na tle politycznym, poglądowym, rasowym jest coraz to głębsza. Jest coraz to więcej nienawiści w ludziach, właśnie w tych kwestiach. Najpierw Iryna Zarudzka, która została brutalnie zamordowana w USA, w metrze, przez ciemnoskórego. Nikt nie pomógł. Nikt nie zareagował. Nikt nie próbował powstrzymać zabójcy. Nikt nie ucisnął dziewczynie rany. Wszyscy się tylko biernie patrzyli. A cały świat oglądał jej śmierć na filmikach. Następnego dnia Charlie Kirk, prawicowy aktywista, który został zastrzelony z powodu swoich poglądów, z powodu swojej postawy, którą nikogo nie krzywdził. Po prostu mówił to, co czuje, to, co myśli i kierował się swoimi wartościami. Bóg mi świadkiem, że jeżeli to wszystko będzie tak wyglądało, jeżeli to wszystko znajdzie się również u nas za chwilę w Polsce. Wszyscy pamiętamy brutalnie zamordowaną Klaudię w Toruniu przez wenezuelskiego uchodźcę. Do czego ten świat zmierza? Że ktoś, kto ma zupełnie inne poglądy, po prostu wyciąga sobie broń i strzela do prawicowego aktywisty. Do czego ten świat zmierza? Że ciemnoskóry recydywista, który powinien dawno siedzieć za wszystkie rozboje, napady z bronią, za wszystkie kradzieże, po prostu sobie atakuje ukraińską uchodźczynię nożem i nikt nie reaguje. To jest straszne. To jest straszne.
Charlie od lat budził skrajne emocje. Dla jednych był charyzmatycznym przywódcą młodej prawicy w USA, dla innych symbolem rosnącej fali podziałów i agresywnej retoryki politycznej. Jako założyciel organizacji Turning Point USA stworzył ruch, który obejmował tysiące szkół średnich i uniwersytetów, przyciągał ogromne fundusze i dawał młodym konserwatystom poczucie, że ich głos ma znaczenie w coraz bardziej liberalnym środowisku kampusów akademickich. Styl Charliego był bezpośredni, często prowokacyjny, oparty na ostrych sformułowaniach.
W swoich wystąpieniach podważał zasadność działań na rzecz różnorodności i równości. Krytykował środowiska LGBTQ oraz imigrantów. Posługiwał się językiem, który miał uderzać w emocje. Nie unikał porównań lekarzy prowadzących terapię osób transpłciowych do nazistów, ani określeń religijnych, które miały wzmocnić przekaz. W jednej z głośnych wypowiedzi pytał, ilu transpłciowych sprawców odpowiadało za masowe strzelaniny w Stanach Zjednoczonych, odpowiadając sam sobie: zbyt wielu. Statystyki nie potwierdzały tego, ale pytanie zadane w taki sposób brzmiało mocno i wywoływało emocje, co było dla niego ważniejsze niż precyzyjna zgodność z faktami. Kirk często zabierał głos także w sprawach międzynarodowych, zwłaszcza dotyczących wojny w Ukrainie. Krytykował pomoc wojskową ze strony USA, mówiąc, że nie podoba mu się pomysł wysyłania broni do Kijowa i że to nie jest nasza bitwa, to nie nasz konflikt. Podkreślał, że wojna jest nieskończona i że Ukraina nigdy nie pokona Rosji, niezależnie od tego, ile pieniędzy czy broni otrzyma. O Zełenskim mówił wprost, że to marionetka tajnych służb i gangster, który wysłał własnych ludzi na bezsensowną rzeź. Twierdził, że na wojnie najbardziej korzystają kompleks wojskowo-przemysłowy i oligarchowie klasy rządzącej w Ukrainie. W jego narracji konflikt rosyjsko-ukraiński był jedynie elementem większej gry, a Amerykanie powinni skoncentrować się na własnych problemach, takich jak substancje zakazane czy kryzysy wewnętrzne. Jego zwolennicy widzieli w nim obrońcę tradycyjnych wartości, kogoś, kto odważył się mówić to, co inni uważali za politycznie niepoprawne. Dla przeciwników był jednak postacią niebezpieczną, człowiekiem, którego słowa mogły pogłębiać nienawiść i polaryzację. W obu przypadkach osiągał cel. Budził emocje i skupiał na sobie uwagę, co czyniło go jednym z najbardziej rozpoznawalnych liderów konserwatywnej młodzieży w USA.
Każdy ma prawo wyrażać swoje poglądy. Każdy ma prawo mieć własne wartości. Inne niż ty, ty czy ty. Każdy ma prawo ubierać się inaczej. Każdy ma prawo inaczej wyglądać. Każdy ma prawo zachowywać się czy wyrażać swoje działania w określony sposób. Ale nikt nie ma prawa krzywdzić drugiego człowieka. Pamiętajcie, często zaczyna się od hejtu, a jak widzimy, kończy się na brutalnym morderstwie. Więc dzisiaj mam tę bluzkę z takim napisem, bo utożsamiam się z tym, że migracja to upadek cywilizacyjny i zagrożenie dla naszych bliskich i dla naszych rodzin.
Tragedia wydarzyła się, gdy został zastrzelony podczas spotkania na uniwersytecie w Utah. Jego śmierć natychmiast wywołała lawinę reakcji. Organizacje reprezentujące mniejszości potępiły przemoc, podkreślając, że nawet najbardziej kontrowersyjna retoryka nie może być usprawiedliwieniem dla ataku fizycznego.
Jednocześnie powróciło pytanie o to, jak słowa liderów opinii publicznej kształtują społeczną atmosferę i czy mogą, choćby pośrednio, prowadzić do eskalacji konfliktów. W Polsce reakcje na śmierć Kirka pokazały, jak silnie amerykańskie wzorce polityczne przenikają do krajowej debaty. W Sejmie odbyła się minuta ciszy ku jego czci, a prawicowe media przedstawiały go jako bohatera i wzór odwagi, podkreślając, że wierzył w dialog nawet z przeciwnikami. Krytycy zwracali jednak uwagę, że w praktyce jego działalność była bliska trollingowi i opierała się na prowokacjach, uproszczeniach i dezinformacji. Budowanie z niego symbolu w Polsce nazwano wręcz laurką dla ekstremisty. Postać Kirka pozostaje symbolem epoki, w której granice debaty publicznej w Stanach Zjednoczonych i w Europie przesuwają się coraz dalej, a język polityki staje się bronią ostrzejszą niż kiedykolwiek wcześniej. Jego dziedzictwo to nie tylko rozbudowana organizacja i tysiące zaangażowanych zwolenników, ale też pytanie, które pozostaje otwarte. Czy prowokacyjna retoryka ma moc jednoczyć i inspirować, czy raczej dzielić i podsycać wrogość?
I jak się okazuje, drodzy Państwo, zabójcą amerykańskiego prawicowego aktywisty jest 22-letni zradykalizowany lewak. Na łuskach naboi, które wymierzono do Charliego Kirka, można było znaleźć wygrawerowane napisy takie jak „Hej faszysto łap” albo „Bella ciao” albo „Jeśli to czytasz, jesteś gejem”. Niestety lewica nie ma żadnego szacunku do zmarłego człowieka. No nic dziwnego, skoro oni za bardziej wartościowe uważają życie muchy niż życie dziecka. Jesteś prawicowym aktywistą. Walczysz o swoje poglądy. Nikogo nie krzywdzisz. Giniesz z rąk jakiegoś furiata, lewackiego furiata. Powiedzcie mi, wszyscy obrońcy praw człowieka, jak to jest, że to zwykle z rąk przesiąkniętych chorą ideologią wariatów giną prawicowi ludzie? Walczył o prawa nienarodzonych. Przekonywał Amerykanów do konserwatywnych wartości. Zacytuję Państwu jego jakże aktualne dzisiaj słowa. Lewica krzyczy o prawach człowieka, ale milczy, gdy chodzi o najbardziej bezbronnych ludzi, nienarodzonych. Ich hipokryzja jest porażająca. Charlie Kirk z wielkim zaangażowaniem tłumaczył młodym kobietom, dlaczego aborcja To morderstwo. Bardzo cenił sobie wolność słowa, bronił Ameryki przed masową imigracją, bronił swojego kraju przed upadkiem cywilizacyjnym.
A wiecie, co jest najsmutniejsze? Ten człowiek chciał rozmawiać z każdym, chciał debatować. On właśnie w przeciwieństwie do niektórych twardych konserw dawał wam głos, lewacy.
Daj znać w komentarzu, jak ty widzisz to, że Marianna Schreiber zaangażowała się w czczenie pamięci o Kirku. Czy prawicowa aktywistka słusznie wzięła go pod swoją obronę? Czy może jesteś zdania, że mimo tragedii, do której doszło, nie powinno się go gloryfikować w naszym kraju? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.